Tym, co nam się przytrafia, rządzi nietypowa geografia. Zapraszasz mnie do siebie, jak iść nie jestem pewien. I chociaż znam te mapy, wciąż łapię się na błędach. Zanikają schematy, zostaje mi tylko legenda. Tylko legenda.
Tymczasem posłuchajcie porad i wskazówek naszych uczestników, tych mniej i bardziej doświadczonych, tych młodszych i tych tylko trochę starszych.
Do przodu jechać, nie bać się. Każdy mu dziwi się, że takim samochodem przyjechałem. Porady na nowych? Trzeba być odważnym. <laughs> Odwaga! Zdobywać.
Którzy chcą pojechać, nie jechać. To jest moja najlepsza porada. Dla tych, którzy chcą pojechać, to nie jechać. Ja chciałem jechać cztery lata, dlatego byłem tak zdesperowany, dlatego nie żałuję, tak? Jak ktoś chce pojechać, to się zawiedzie od razu.
Czyli to twój pierwszy złombol.
To mój pierwszy. Jak ktoś chce tylko pojechać, to niech nie jedzie, bo się zrazi, nie? Ktoś musi bardzo chcieć, żeby chcieć. Nie, nie jest dla wszystkich Złombol, to nie jest dla wszystkich zabawa.
To nie jest dla każdego.
To nie, nie, nie ma opcji. Tutaj organizatorzy mówią, że są dwa złombole. Że trzeba dojechać na metę i z mety wrócić. Nie. Są trzy złombole. Trzeba jeszcze dojechać na start, czego my nie <laughs> zrobiliśmy. Później ze startu dojechać na metę i wrócić. Są trzy złombole. Nie słuchajcie się organizatorów, są trzy złombole.
Tak, Złombol oczywiście jest przepiękna impreza, a porady? Jeżeli coś działa, to nie ruszaj, bo na pewno się później zepsuje, nie? Tak mieliśmy w naszym przypadku, więc naprawdę, jeżeli coś działa, nawet jeżeli nawet źle działa, to nie ruszaj, zostaw, jedź. Nam chodziły ciężko biegi, wyciągnęliśmy wybierak, przysmarowaliśmy, elegancko poskładaliśmy, po drodze nam pękł wybierak.
I dla nowych coś?
Proszę, dla nowych?
Dla nowych załogantów.
Kupujcie gruzy i jedźcie. <laughs> To jest dla nowych.
Przede wszystkim nie bójcie się zaryzykować, bo nie dość, że zrobicie coś cudownego, przekroczycie pewnie jakieś swoje bariery, wyjdziecie ze strefy komfortu, a nie ma nic lepszego niż wychodzenie ze strefy komfortu. Poznacie mnóstwo szalonych, fajnych ludzi, pozytywnych, zafokusowanych po prostu na jednym i zawsze każdy wam pomoże i zobaczycie, że pomaganie jest fajne.
Mimo wad samochodów, mimo usterek jechać. Grupa jest po to, żeby wspierać. Na drodze, co się dzieje, można poczytać, jak sobie pomagają inni. Usterka to jest usterka. Jedziemy i koniec.
Jakie porady odnośnie naszej sytuacji? Nie, radzę sprawdzać jakby kwestie formalne, bo to, że zgłoszenie było zrobione, nie oznaczało, że panie w urzędzie tego dokonały. Tych złombolowców, no co, no generalnie złombol to jest przygoda, tak? I Każdy tą przygodę powinien przeżyć, mniejszą bądź większą, ale, ale no przede wszystkim cierpliwość i spokojnie zawsze jechać do celu. I to No nie zapierdalać i to mieliśmy dużo porad na, w komentarzach, żeby rwać klamrę, ciąć klamrę i tak dalej.
Czyli nie zapierdalać.
No nie tędy droga też tak naprawdę, bo zerwać klamrę można było bez problemu, natomiast pierwszy kierunek jaki by był, to e, najbliżej do granicy Hiszpanii, e, co by nas od razu wykluczyło ze Złombolu, także...
Tylko Polonez, żadna Łada. <laughs> Tak, szef?
Porady?
Nie wiem, no na pewno jechać, nie tak jak tutaj kolega wcześniej mówił, że nie jechać.
Jechać i nie zastanawiać się.
Tak, nie zastanawiać się i nie stresować, bo zawsze są ręce pomocne, także fajna zabawa i zapraszamy.
No nie wiem, no enjoy po prostu. Porady dla nowych, się nie przejmuj niczym i po prostu je, jechać przed siebie, nie? To, to taka porada jest główna, nie?
Nie oszczędzać, naprawdę, nie oszczędzać. Jak są części stare gdzieś graty, to brać ze złomów. Przekaźniki, co tylko można. Ale już go nie mamy, bo ją oddaliśmy już, teraz jedziemy bez. A to od świateł.
A była płatność y, przelewem? Czy
Przelewem od razu była na... To był od razu przelew, na szybki. I teraz chłopaki tam, nasi, oni z nami jechali tak w tym roku tak samo.
Za tamten przekaźnik to przelewamy już e, drugi złombol.
No, no, no.
Nie jedźcie górą. Nie, weźcie deski, deski klozetowe, bo we Francji na parkingach nie ma. Były mistrzostwa, mistrzostwa Francji w hula hop i wszystkie zabrali. W Hiszpanii nie śpijcie na parkingach, bo was zamkną.
I weźcie jedzenie ze sobą.
Nie, to we Francji jest zakazane.
A we Francji, tak?
Tak.
A, i...
Wszystko co naj, najgorsze to Francja.
A i w Hiszpanii po osiemnastej nie, nie, nie zjecie, więc weźcie dużo kanapek. A tak jest zajebiście.
Ale mam jeden sprawdzony patent. Dwa miesiące przed Złombolem jeździć do pracy, jeździć na wyjazdy, na wycieczki, jeździć Złombolem, bo jak masz coś się sypnąć, jak masz coś się sypnąć, to się sypnie w Polsce, prawda?
Jak ma się baba puścić, to gdzieś tak się puści. To było już, kurde, u Diderota, nie?
Rozumiesz, ten sam temat co wczoraj.
Że to było w Kubusiu Fataliście, że nie, nie można zapobiec zdradzie żony, nie?
No, no nie.
Także tak samo jest z autem, nie?
No,
że nie można zapobiec temu, żeby się auto zjebało, nie? Gdzieś
Ja prawie, ja prawie z Wojciem łoże dzieliłem, kurde.
No. To, co się działo w Bułgarii, to w ogóle nie będziemy o tym mówić. Jeżeli, jeżeli się miejscowość nazywa ale chuj, to, to, to już wszystko inne, wiesz, zostaje, wiesz, milczeniem.
A taka ciężarówka duża?
No właśnie o tym mówię.
O tak, ja też widziałam.
Tak?
Tam jest na y, przed tym.
Tak.
No.
Co, fajny?
Mhm. A pan czym przyjechał?
Co?
Pan czym A serio?
Właśnie tą ciężarówką. <laughs> Tak.
A, no to, bo a my, a my jak przyjechaliśmy, to sobie zdjęcie robiliśmy.
Czyli fajne wakacje chyba, no nie? Tak się zapowiadają.
Dziewczyny, pić napoje, bo kubki potrzebujemy.
Na przekór szczęściu spotykamy się całkiem bez sensu i wiem, że to wszystko skończy się raczej szybko. Ta miłość jest zupełnie nie na miejscu, zupełnie nie na miejscu, zupełnie nie na miejscu.
Jesteśmy super szczęśliwi. Ja myślałem, że w ogóle nie pojedziemy, bo ja mam oczywiście, jestem rolnikiem, zajmuję się, no akurat teraz żniwa, no ale no co jest ważniejsze? No co jest ważniejsze w tym momencie? No to gdzie jestem, no trzeba było zdecydować, czy żniwa, czy złombol. No i odpowiedź jest taka, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich i polecam, bo to jest fantastyczna impreza, która łączy ludzi, nie dzieli i em, daje naprawdę mnóstwo satysfakcji i frajdy. Tyle ode mnie na chwilę obecną.